Witajcie przyjaciele. Ja idę na wykop właśnie teraz i sobie śmigam taką drogą. Z wiochy swojej wychodzę. Idę na takie lasy. Mam gdzieś pieszo sobie idę, mam gdzieś z trzy kilometry. I sobie śmigam. Dzisiaj wziąłem uchwyt, o, od kamerki. Jak widać. Znaczy od kamerki, od telefonu, bo ja nagrywam telefonem. I sobie wziąłem uchwycik. Mam też plecak z tyłu. Wykrywacz, padelek i sobie śmigam. Brałem dzisiaj tą komin. No strasznie wieje, jest wiatr zimny. Nie wiem, czy to nie będzie przeszkadzało w nagrywaniach, ale idę, coś pokopię. Jeszcze mało tego, zaczyna coś kropić. Ale to nic, pochodzimy chociaż z godzinkę, dwie. Coś wpadnie, to wpadnie. Chcę odwiedzić takie pewne miejsce jakieś tam w lesie. Yy. Ale to zobaczycie, co to za miejsce, jak dojdę. Także widzimy się już na miejscu, elo. Ja już dotarłem na miejsce. Nie wiem, czy wy to widzicie. Za mną na przykład tutaj o, stoi jabłonka. W ogóle tu jest stary sad. Pełno stoi jabłoni. Tu jedna, tam druga. Pełno jakichś jabłoni, jakichś gruszek. To kiedyś prawdopodobnie był dom, bo są też ruiny z przodu przede mną. Zaraz to pokażę. No, tam są ruiny, widać takie kamienie. Tu jest o, jabłoneczka jedna, tam stoi druga, tam dalej też. To jest taki stary sad. No i kopię sobie pierwszy dołek i mam taką jakby cewkę, jakby coś miedziane. Już widać, że długo poleżało. O. Także zabieram się do kopania i tyle, i lecę. Jest pierwsza ala krąglinka, ala nie wiem co. I sami widzicie, że jest moniak. Jest moniaczek i to będzie. A to nie ja go walnąłem, na szczęście. Był taki wygięty. Wygięty jeden fenolek z cesarstwa. O. No i fajnie. Czyli coś się dzieje. Był drucik, była miedziuszka, były polmosy. Jest pierwszy moniak. Fajnie. Lecę dalej. Tu był sygnałek. No. Jest. Ale to tylko kawałek łuski. Niestety. Pada deszcz.
Wyszło coś takiego. Nie wiem co to. Takie aluminiowe cosik. Lecę. Jest kolejna znajdka. Jest to łuseczka. Teraz się trafiła taka od chochelki chyba emaliowana, albo miseczka, albo nie, raczej od chochelki tu mocowanie. Coś takiego. Z tego samego dołka padła siekiera. Jak widzicie, kawał siekiery. Jakiś śmietniczek. Pokopię tu, zobaczę, czy coś jeszcze jest. Stary śmietnik. Butelki. Kubki. Kto pamięta te kwarty? Karki. Jest dużo jest złomu tu. Ale tu niestety nie da się dojechać samochodem. Dookoła są same pola i w ogóle. Terenówką może jakąś kiedyś, może coś. To by to zabrał. Sporo tu tego. Jakiegoś złomu. Jakiś blach, jakieś śmieci. Coś by może ogarnął kiedyś i podjechał. Wtedy byłaby szansa wziąć te śmieci, a tak to nic. Idę pokopać dalej, a to niech leży na razie. Szkoda. Jaki kawał miedziuchy. Ja pierdzielę, ale bacior. Jaki grubasek fajny. Ale nie o tym. Tu miałem sygnałek. Jest moniak. Tylko nie wiem, co to za moniak na dzień dzisiejszy. Ale zaraz o kolaneczko. A, już wiem. Pięć groszy. Jest pięciogroszóweczka. Czterdziesty dziewiąty. To jest ta chałupa. A tam się kąpią dziki. Sobie, proszę. Babrzysko. <laughs> Nie ma teraz domu, nie ma ludzi. A zwierzyna se zagospodarowała sobie przestrzeń. Wzięła sobie chałupę ludzi. Tyle.
Wyszło coś takiego, ale się sypie. Tam wyszedł wentylek, a tu takie coś. Miedziucha. Nie wiem co to, ale się sypie strasznie. Miedziane jakieś badziewie. Taki dziabąk wypadł. Miedziany. Padł taki numerek. O. Wracam już łąką pomału do domu. Do drogi. Padł taki numerek. Coś pewnie jakiś tych sto piętnaście. No ale nic, lecę dalej. Droga powrotna też nie będzie nudna. Bo jak szedłem w tą stronę, to sobie odrzucałem jakieś puszki na poboczu, jak leżały, butelki. Teraz będę szedł i je zbierał. Patrzcie, już mam dwie buteleczki. Cała torba puszek. Tu taki bacior aluminiowy. I tak sobie idę drogą i sobie zbieram. Jest kolejna. Co kawałek leży puszka. Co kawałek tak naprawdę. Nie wiem dlaczego, bo to jest leśna droga. Czy ktoś tędy łazi, pije. Kolejna. Tu mam kolejne. Leżą cztery. A dzisiaj już ich nie wezmę. Nagram osobny odcinek, bo no bo nie mam po prostu miejsca już. A tutaj ktoś zostawił kolejne cztery, tylko już nowsze. A do domu mam jeszcze z jakieś dobre dwa klocki i tych puszek tam jak szedłem było pełno. Nagram chyba sobie z tym osobny odcinek. Także nie wiem. Także ja już kończę. Jakbyście chcieli odcinek taki... Sorry, zaparowałem cały. Jakbyście chcieli taki odcinek ze zbierania puszek, to ja sobie go nagram i wrzucę. A teraz naprawdę ja tego nie zabiorę. Także było to co było, mało wpadło. Nagram to pewnie, dogram pewnie coś do tego, bo bez sensu puszczać taki krótki film. Chociaż ostatnio puściłem <laughs> bardzo długi. No ale było to co było. Może widzimy się przy następnym, a jak nie, no to puszczę taki krótki, zobaczę. Komu się podobało, zapraszam do subskrypcji, do lajków i tyle. Boję się zresztą już nagrywać, bo leje. Naprawdę leje deszcz. Jestem cały mokry, idę do domu. Także na razie.